No hej, witajcie na kanale E V Repair, kanale, na którym chcę Wam pokazać, że samochody elektryczne to nie jest czarna magia. A w dzisiejszym odcinku zrobimy shorcika o tym, jak się dostać do Tesli i ją otworzyć w momencie, kiedy będziecie mieli z tym problem. Czyli na przykład zgubicie wszystkie klucze, albo tego typu sytuacja Wam się przydarzy. E, użyjemy do tego dwóch bardzo unikalnych narzędzi, czyli poduszki, żeby odchylić szybę i takiego oto pręcika, żeby otworzyć klameczkę. Pierwsze co robimy, to wkładamy poduszkę tutaj w szparę, jeżeli ona występuje, ta szpara. O. Więc w razie gdybyście mieli problem z włożeniem poduszki między szybę a tutaj słupek, i <laughs> właśnie ten problem ja mam, to po prostu używamy szpatułeczki i delikatnie odchylamy sobie szybkę, żeby móc to zmieścić. Chodzi o to, żeby przez całą uszczelkę przeszła poducha. No, tutaj też jeszcze trochę problematyczne to jest. O, teraz już jesteśmy po drugiej stronie jakby rzeki. O, i w ten sposób, tak, czyli chodzi o to, żeby jak naj-, najbardziej tą szybkę odgiąć. No. Tak, żeby się zrobiła mała szpara. Oczywiście nie przesadzamy, żeby sobie szyby nie rozwalić. No i teraz używamy naszego cudownego narzędzia. Akurat ten pręt skonstruowaliśmy do przeciągania kabli, ale przy okazji może nam służyć tutaj do takich właśnie niecnych rzeczy. Jakbyś mógł... Jeden bardzo ważny warunek do spełnienia, aby ta cała akcja się udała. Uważaj. Mm, a mianowicie musimy mieć podłączone napięcie. Bo ja to jeszcze to pokażę, jakby, znaczy wy to wiecie, ale na wszelki wypadek jeszcze to zademonstruję. Szyba w, w Tesli dochodzi za, za tą ramkę. I żeby, <clears throat> żeby ta operacja się powiodła, musimy mieć napięcie, żeby samochód mógł tą szybę opuścić. Akurat teraz już zrobię to normalnie, tak? Jak widzicie, szyba się opuszcza i dzięki temu drzwi się otwierają. Gdyby nie było napięcia, no to byłoby dużo trudniej to zrobić, albo nawet byłoby to niemożliwe, bo szyba musiałaby się prześlizgnąć po tej, po tej ramie. Obawiam się, że nigdy tego nie próbowałem, ale obawiam się, że to mogłoby być prawie, praktycznie niemożliwe. Więc jeszcze raz tutaj pokażę jakby od tej strony, co my de facto zrobiliśmy. Tak, przedostaliśmy się przez szparę pomiędzy tym słupkiem, prześlizgnęliśmy się tak naprawdę, a tą szybą i złapaliśmy klamkę i ją otworzyliśmy.
I to jest e, spra- praktycznie sprawdzony sposób na otwarcie, na awaryjne otwarcie Tesli. Oczywiście pod warunkiem, że Tesla ma e, sprawny system dwunastowoltowy. No i tyle, także zapraszam do oglądania naszych shortów. Będziemy starali się takiego materiału kręcić więcej. Zauważyliśmy, że w momencie, kiedy wykonujemy standardowe czynności, pojawiają się ciekawe rzeczy. Będziemy Wam je one by one przedstawiać. Także subskrybujcie, oglądajcie i ciśniemy do przodu.